Zacząłem pracować już z gwiazdami. The Pink, The Game, Ronnie Coleman, kulturysta. Jak przyjeżdżał do Anglii, robił swoje tournée z odżywkami, no to ja z kolegą go ochranialiśmy. Zaczęło się życie sypać. Kokaina była dla mnie ważniejsza. Nawet jak tak sobie patrzę z perspektywy czasu i próbuję to zrozumieć, to nie jestem w stanie sam tego wytłumaczyć. To tak jakbym zupełnie odciął. Kamila i był ktoś inny. Ludzie przestali mnie szanować, tylko zaczęli się mnie bać. Bo ja już zacząłem się zadawać z takimi ludźmi, którzy no, byli znani z tego, co robią. Cały czas w tym tkwiłem. Bałem się wyjść z tego. Albo bym mnie i albo bym wykończył się narkotykami, bo już dochodziło do takich sytuacji, że ja miałem przystawiony pistolet do głowy, bo wywaliłem z imprezy jakiegoś tam brata, dealera, który wyszedł z więzienia. Ja miałem przystawiony pistolet do głowy. Ja się śmiałem, wytrąciłem mu ten pistolet i sprałem go strasznie. Jak tutaj zostanę, no to jest po mnie. Wróciłem kiedyś o 6 rano z dyskoteki i przez to, może, że ja nigdy nie miałem takiego wzorca ojca, to bardzo się bałem pomodlić do Pana Boga, żeby mi pomógł. Bardzo. Ale mówię, Maryjo, mówią, żeby też za Twoim stawiennictwem, mówię, może Ty coś zdziałasz. I to pamiętam, jak dziś, jak padłem na kolana, tak jak niewiele rzeczy można powiedzieć tak szczegółowo, pamiętam z tego mojego poprzedniego życia, to pamiętam bardzo. Padłem na kolana i mówię, Maryjo, jak ty mi nie pomożesz, to jest po mnie.